Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu Nissana Juke'a. Auto z marca dwa tysiące jedenastego roku, przywiezione z Niemiec. Pełna historia serwisowa, niespełna sto osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, jeden sześć turbo benzyna, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, wszystkie dokumenty serwisowe, ostatnie potwierdzenie sto pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów, wcześniej jakieś faktury, e, serwisowe z wymian eksploatacyjnych. Książka serwisowa była prowadzona, e, w, w serwisie Nissana do dwa tysiące dziewiętnastego roku przy przebiegu sto czterdzieści tysięcy. Wszystkie instrukcje obsługi do auta też są. Bardzo bogata wersja wyposażenia. Kamera cofania, nawigacja, klimatronik, sześciobiegowa skrzynia manualna, czerwone wstawki w wykończeniu wnętrza, skórzana sportowa kierownica, tempomat, multifunkcja, e, automatycznie składane lusterka. Oczywiście wszystko w samochodzie działa. Kontrola trakcji, czujnik zmierzchu, wszystkie szyby elektryczne. Auto jest na sto procent bezwypadkowe. Nie było porozbijane, poduszki nie były wystrzelone. Nigdzie nie ma rdzy w tym samochodzie. Naprawdę blacharsko bardzo fajny stan. Bagażnik też niezniszczony. Nie wygląda, żeby tutaj ktoś woził jakiegoś zwierzaka. Plastiki ładne, niepourywane. I tak jak mówiłem, rdzy brak. Pokażę Państwu teraz auto pomiar czujnikiem. Ten błotnik ma dwie warstwy lakieru.
I ten również był polakierowany w Niemczech. Auto nie posiada żadnych wygnieceń, dołków. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Felgi aluminiowe, siedemnastki z oponami zimowymi. Dwa kluczyki, system bezkluczykowy oczywiście też jest. Silnik, skrzynia, zawieszenie, hamulce pracują bez zarzutów. Auto jest przygotowane do rejestracji. Koszt zarejestrowania to sto sześćdziesiąt złotych w Wydziale Komunikacji. Kupujący dostaje komplet dokumentów serwisowych, komplet dokumentów potrzebnych do rejestracji, potwierdzenie wpłaty akcyzy, polski przegląd. Jeżeli ktoś ma życzenie, jedziemy razem na stację, żeby sprawdzić auto. Faktura V A T marża. Kupujący nie płaci podatku skarbowego. Auto jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Serdecznie zapraszam.